Witam serdecznie hodowców i hodowczynie. Dzisiaj jest piąty wrzesień. Jesteśmy w firmie Greenplay. No, jestem jej głównym przedstawicielem, reprezentuję tą firmę. No, jest już po sezonie, można, można powiedzieć, gołębi lotowych, znaczy gołębi starych, końcówka sezonu gołębi młodych. No, tutaj chciałem po prostu przy tej końcówce jakby sezonu, tak, zaprezentować zestaw pierzeniowy firmy Greenplay. I tutaj w tym zestawie pierzeniowym jest takim kluczowy produkt, jest Elektrolit Balance, czternaście aminokwasów, to już dużo hodowców zna, ja nie będę już zanudzał, czternaście aminokwasów w składzie, witaminy, także to jest taki kluczowy preparat przy pierzeniu. No hodowcy niektórzy powiedzą, że ten produkt jest kluczowy na loty, na ciężkie loty, głównie maratony, pięćsetki, jako produkt, który regeneruje gołębie, ale też przyspiesza i daje jakby tak kolokwialnie mówiąc kopa gołębiom. I powie, że ktoś powie, że znowu przy pierzeniu znowu. Tak, ten produkt jest nieodzowny, te aminokwasy, tak jak dla ludzi, czy dla zwierząt, dla gołębi są nieodzowne. Czy to są, jest pierzenie, czy po chorobach na adeno. Tutaj w Polsce y, takie jest przekonanie i to weterynarze nawet y, na jakimś filmiku na YouTubie gdzieś w Polsce dwóch mówiło weterynarzy, że taki elektrolit z takim składem, z, takim, z takimi aminokwasami to po prostu jest w stanie wyleczyć gołębie z adeno bez leku. Chociaż ja uważam, że lekki jakiś antybiotyk, jak oczywiście już choroba idzie w złym kierunku, to można jakiś nie za mocny, nie, nie jakąś siekierę, nie syntetyk, tylko lekki antybiotyk można podać i to można wtedy mieszać te aminokwasy i naprawdę te gołębie wychodzą z choroby, nie? Także tutaj jeśli chodzi, to jest w tym zestawie Elektrolit Balance, tak? To jest ten jeden produkt. Drugi taki produktem to jest Pieru Mix i to jest produkt na pierzenie typowy. Są witaminy, ja już nie będę tutaj czytał składu, każdy sobie może wejść na stronę, zobaczyć. To są typowe produkty, żeby ułatwić gołębiom pierzenie. Także no ja uważam, że tutaj stare gołębie, ale teraz młode po lotach. Kluczowe będzie pierzenie, żeby spierzały do końca, żeby po prostu no, nie zostały na jednym czy na dwóch piórach, tym bardziej, że loty w tym roku są ciężkie, no i młode atakują też choroby. Także tutaj te produkty jeszcze pomogą jakby tym gołąbkom przetrwać, tak? To jest ten drugi produkt na pierzenie. Trzeci produkt to jest pięć Avicid Green. To jest zakwaszacz i też witaminy ma. Także tutaj jest, też składu nie będę podawał. Jest na stronie to wszystko opisane. Część hodowców w Polsce zna firmę Greenplay, stosuje te produkty. Kto nie zna, zapraszam na stronę. Może też do mnie zadzwonić. Na końcu będzie podany numer telefonu do firmy. Także można preparaty nabyć bezpośrednio u mnie, czy w sklepach w całej Polsce, czy po prostu przez stronę. Jeżeli gdzieś w pobliżu nie ma sklepu, no to przez stronę wtedy. Ale polecam po prostu, żeby w sklepie kupować nasze produkty. I co jest do zestawu na pierzenie? Jest jeden produkt Yy, gratis, T K K Natural. To jest produkt, no tak jak tu T K K, to co będę, hodowcy znają na, w całym po prostu ten, to jest produkt oczywiście ziołowy, ale jest bardzo silny, jest prze-, przebadany na S G G W w Warszawie, można to, wgląd jest na to, także te T K K Natural, Coccin Hexa, Herbacitin trzy plus, to wszystkie produkty są, y, Bronchoinhalik na białym oregano, są przebadane na S G G W w Warszawie pod kątem działania, na, ogólnie na ptakach, nie na gołębiach, ale na ptakach. Dlatego dużo tego też wysyłamy w całej Europie, też ogrody botaniczne i jakieś takie po prostu, także to jest, to jest produkt gratis. Taki zestaw, taki zestaw pierzeniowy tam kosztuje około stu chyba dziesięciu złotych, nie chcę, w każdym razie ten produkt jest powyżej trochę stu złotych i ten produkt jest, on kosztuje czterdzieści złotych, jest gratis, tak? Także w sumie jakby czterdzieści procent wartości zestawu jest gratis. I drodzy hodowcy, skorzystam jeszcze z okazji. Chciałem tutaj zareklamować też, idzie jesień, eliksir Acerola, to jest też taki po prostu produkt, tu ma też w składzie żelazo, jod, acerolle, zioła po prostu, także wzmacnia te gołębie jesienią, też pierzenie, czy, czy też wiosną polecam po prostu jako kurację, czy nawet po, no, w sezonie są hodowcy, co skrapiają tym karmę, tak? Podając leuzele czy inne preparaty, to także warto chociaż przyglądnąć się, żeby skład zobaczyć. Eliksir F E Acerola, tak? Tak skorzystam jeszcze też. I tu, drodzy hodowcy, aha, to jest ten Coccin Hexa, to tak przy okazji po prostu to jest tak jakby tutaj do tego T K K Natural, tak? Tylko że to jest na, na, na kokcydia. Także też polecam. Można te dwa preparaty mieszać razem. I to na początku tygodnia się podaje, czy, czy, czy ewentualnie po chorobie, czy jakoś, żeby wzmocnić te gołębie. I taki ostatni produkt to będzie e, Makrobiotik. Tu jest sześć warzyw i piętnaście ziół. Także to też teraz jesienią czy zimą to ten produkt polecam. Także tutaj jedynie mogę jeszcze, mogę jedynie tak, o, jeśli chodzi o ten eliksir, to jest, ja to sobie zużyję i tak u gołębi swoich. Makrobiotik. O, to jest makrobiotik akurat, tak, przykładowo. Także sobie tam, żeby hodowcy mieli podgląd. Tu jest T K K Natural. To ja zużyję swoim gołąbkom, także nie ma problemu. T K K Natural. Czy Coccin Hexa. O. Też zaprezentuję po prostu, tak żeby.
O. Kokcjen Hexa tak wygląda. Te produkty są na dwieście litrów wody. Także tak to, tak to mniej więcej, tak to mniej więcej wygląda. Drodzy hodowcy, yy, firma Greenplay siłą rzeczy yy, troszkę była przez tego koronawirusa nieobecna i przez różne takie sytuacje życiowe, ale sukcesywnie teraz wrócimy na plan. Będą yy, ceny bardzo w Polsce i w Europie podrożały preparatów. Nie mamy zamiaru podnosić nawet o złotówkę, jeśli jeżeli chodzi o nasze preparaty. Mało tego, będziemy robić tak, żeby były produkty tańsze. Tak jak zestaw pierzeniowy w zeszłym roku kosztował, fakt, że było o jeden produkt więcej, tak, ale kosztował tam sto sześćdziesiąt złotych. W tym roku mówię powyżej stu złotych troszkę, plus jeszcze ten gratis, czyli praktycznie taki zestaw kosztuje tam sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. Czyli sami hodowcy widzicie, że dużo firm w Europie podnosi ceny, a my zestaw pierzeniowy obniżyliśmy praktycznie o połowę, tak? I to samo będziemy robić zestawy lotowe. Zestawy lotowe mamy jedenaście dwanaście produktów w zestawie lotowym gołębi starych na przykład. Teraz te zestawy będą, jeżeli chodzi o te zestawy, będą, będzie mniej produktów po prostu. Będzie wyłączony jakiś tam na przykład z tego zestawu zakwaszacz czy inne produkty, będą trochę okrojone, także na pewno nie będzie taki zestaw kosztował tam sześćset czy pięćset złotych, tylko załóżmy czterysta. Zobaczymy, jak to jeszcze będzie. Nad tym jeszcze myślimy, konsultujemy to z czołowymi hodowcami w Europie i po prostu to wszystko będzie. Także to jest też istotne, że po prostu chcemy wyjść naprzeciw hodowcom. Wiemy, jaka jest sytuacja, drodzy hodowcy, dużo jest na emeryturze, dużo hodowców straciło pracę. No wiadomo, kto ma, to ma, ale osiemdziesiąt procent hodowców no, no nie ma tych pieniążków. I będziemy chcieli po prostu pomóc w ten sposób, żeby dużo będzie jakichś gratisów, dużo będzie jakichś dołączonych właśnie takich produktów w gratisie. No i mówię, ceny będą okrojone na ile się da, po prostu my nie będziemy cen na pewno podnosić, to będzie na filmiku, także, a wiem, że ceny wzrosły strasznie, nie? A mało tego, że nie będziemy podnosić, drodzy hodowcy, cen, to jeszcze będziemy ulepszać produkty. Ale to zobaczycie, będą produkty jakby silniejsze, dodany jakiś nowy składnik będzie, a to wszystko sukcesywnie będziemy mówić na film, będziemy mówić na filmikach. No oczywiście, tak jak zawsze mówię, zapraszamy do współpracy sklepy, hurtownie. Drodzy hodowcy, jeżeli w waszym rejonie nie ma preparatów firmy Greenplay, to zapraszam na naszą stronę albo telefon będzie podany. Także no mam nadzieję, że spotkamy się na wystawie ogólnopolskiej, tam też dużo będzie promocji, także y, będą też jakieś losowania, nagrody, no będziemy chcieli jakoś tutaj wspomóc też, też hodowców. Drodzy hodowcy, chciałbym jeszcze i hodowczynie, chciałbym jeszcze wspomnieć, co jest istotne. Firma Greenplay będzie miała w swojej ofercie tabletki. No mielibyśmy już szybciej, ale te pozwolenia, wszystkie maszyny, także to wszystko sukcesywnie jest załatwiane i będą Będą preparaty w tabletkach, czyli będą aminokwasy w tabletkach, będą preparaty na biegunkę, będzie probiotyk w tabletkach, będzie na drogi oddechowe w tabletkach, będzie no po prostu docelowo będzie jedenaście produktów w tabletkach, co też ułatwi tym hodowcom, co lecą wdowieństwem, to wiedzą, co mam na myśli, także kto ma mniej gołębi, po prostu fajnie taką tabletkę po locie czy przed lotem podać i nie trzeba podawać tego na karmę wszystkim gołębiom. Także no będzie firma dużo preparatów będzie miała po, po prostu w postaci tabletek, ale to podejrzewam zaprezentujemy na wystawie ogólnopolskiej. Oczywiście cenowo te tabletki też będą wychodziły bardzo dobrze. Sukcesywnie będziemy nagrywać filmy, co jest ważne, śledźcie, możecie subskrypcję, wiadomo, włączyć też i będziemy nagrywać filmiki z hodowcami w całej Europie, tak? Tylko że my już teraz mamy nagrane z hodowcami czołowymi w Polsce i nie tylko filmiki, ale te filmiki będą jakby wystawione dopiero będą na przełomie listopad-grudzień, także proszę śledzić, te filmiki będą na pewno pokazywane, jak hodowcy lotują, jak stosują preparaty i co najważniejsze, to są uczciwe filmiki, nikt nie musi mi wierzyć, żaden hodowca, nic, niektórzy hodowcy sami dzwonią, jak pan Adam z Gliwic na przykład, czy pan Heniek ten z, z Kielc, sami dzwonią, mówią, że chcieliby się podzielić, są po prostu zadowoleni z sezonu lotowego, są zdziwieni i sami dzwonią, że chcieliby nagrać taki filmik pamiątkowy, jak te produkty stosują i tak dalej. Drodzy hodowcy, kończę ten filmik z hasłem dobry lot i żeby po prostu mam, że gołębie będą zdrowe, bo jest bardzo dużo chorób i hasło dobry lot. Do widzenia.